Siema ludzie, FabCio z tej strony, kolejny odcinek Borderlandsów 2, kontynuujemy sobie ładnie. Przyszedł ten gościu na 41 levelu, mam nadzieję, że teraz jako tako to pójdzie. No, patrzcie, ten damage konstruktora, jaki teraz idzie od jednej postaci. Pff, zdech.
Now, where was I?
Dobra. Ten ma 32, no to też całkiem nieźle.
Hold it right there.
Co ty robisz? Myślałem, że Helta zdążę zgarnąć.
I'm here.
Ciul, mać. O, ładnie, szybko wszystkich gasi ta laska. Znaczy no, laska, ten gościu tylko po prostu zmienił sobie postać na dziewczynę. To się szanuje. Szkoda, że właśnie ja nie mam żadnej postaci na wyższym levelu, takiej wykokszonej. O, półka z bronią. Tu coś fajnego. Właściwie wszystko jest fajne, ale nie wiem, to zbieram już. O, fuck.
Look out, minion. Those enemies are way stronger than you. You'll get more experience from defeating them, but they'll be much, much harder to kill. Oh, and if you see an enemy with a skull next to his name, run like the wind.
Trzeba im jakoś pomóc.
Jeszcze level up poszedł. No to ciekawe. Iridium. Jakiś niebieski karabin. Patrzcie, ile iridium wypadło. I jakiś pistolet. Po prostu pozbieram na razie już. Wiem, że tak nie powinienem robić. Powinienem z nimi naparzać, ale... Critical hit, sniper, sniper. Jeb mi jakimiś konstruktor znowu. O, za 3K nawet walnąłem, no to nieźle. Nie wejdę na to? Ale lipa. Dobra. Może jakieś ammo? Ciul mi, no pewnie, że tak. Pff. Wszyscy zginiemy? Dobra, ja się już mogę i tak poddać. Kurde, że mam 27, a nie na przykład 28 level. Czemu to tak jest? Czemu ja nie mam żadnej broni na 27? Mam same na 2, 8, 2, 8, 3, 0, 2, 8. Wszystko na wysoki level. Jezus, jeszcze taki kawał trzeba biec. Szybko zbieramy amunicję. Przecież jakbym miał jakąś pompkę, ja nawet pompki żadnej nie mam, wiecie? Też taka lipa. Coś mi zajebało. Jeszcze nie wiem co, ale coś to zrobiło. O, skrzynka. Oczywiście, że nic dla mnie tutaj nie ma.
To się tak gada, ale czym my mamy większy level, tym lepsze hity w tych gnoi wchodzą, no. To jest smutna prawda, no. Nie wiem, zbierzmy sobie to. Jakieś granaty kijowe. No powiedzmy, że fajne, kordowe, tak? No już tak ich nie wezmę, dobra. Uff, straszne rzeczy się dzieją teraz. Ja nawet nie wiem, jak ja to wszystko mam komentować, nie? Wiecie, to tutaj nie ma ani nawet, to jest po prostu załamanie moje nerwowe.
You're a plague, bandit. You and your kind have corrupted Pandora with your greed and your hatred. It comes down to me to save this world from your kind. But I'm more than happy to do it.
Ci już tam pociśli, widzę. To równo. Co to było? Tam pisało tak, choćby ktoś umarł. Źle przyszliśmy. Nie, dobrze, nie wiem. Tu? Gdzieś coś? Nie ma żadnego przycisku przecież. Chyba, a, to jest.
Ever fought a siren before? If you say so. I am victorious.
Teraz zanim mi się życie właduje tej...
Challenge you. A chance to spar is something I always adore. I'm ready to fight.
You fought bravely.
No, czyli to się robi duel w ogóle. Fajne. Dobra. Tylko że życia nie mam. Się jakieś skrzynki przydały z życiem.
I challenge you.
Masz tam życie może? Nie masz, fuck. Nie dam do jakieś... O, to są automaty, to dobrze. No, czyli boss się zbliża.
Okej. Nie wiem, możemy coś sprzedać. Sprzedajmy reliki.
Wanna spar?
Nie wiem, dobra, zostawmy.
This is where it all ends.
Oh shit.
Once Lilith here charges the key, I'll control the warrior and wipe you bandits off my planet. When you get to hell, tell your Vault Hunter friends I said hey.
O, patrzcie, automaty stworzyło. Nie, skrzynki. Co 90 sekund możemy coś takiego tutaj zrobić, tak? No to będzie lipa równa. Dobra, chodźmy po prostu. Jack. Co ma na ryju? O, to chyba nie jest jego prawdziwa twarz.
And it's right on time. Key's nearly ready. But before I cleanse this planet for good, I'm gonna avenge my daughter.
No fuck, jeszcze zniknął skurwiel.
Shoulda died! Shoulda died! Try and find me, bandit!
O, o.
Reinforcements now!
Co jest?
That it? Huh?
Co to jest?
No! The key's charged!
I'm not dying yet.
O ho ho.
You're too late, bandit! I win! The greatest helium power Pandora has ever seen. And it's mine to control!
O fuck.
Warrior!
No, fajnie, fajnie. Podoba mi się, bardzo mi się podoba. No co znowu, Boże święty. Kurwa, żadną bronią mu nic nie robię. Ja pierdzielę. Znaczy on pięknie wygląda, bo nie powiem, nie? Ale nie chcę nic mówić, bo ja mu kompletnie nic nie robię. Coś zabiłem. Serio? Nie lata tu coś u góry? Jest jakaś rakietnica, której też nie mogę... Kurwa mać! Przecież sam to ja bym to robił chyba 100 lat. Gdzie on się schował teraz? Po 48 go bije. Dobra. Ale to wszystko z tego powodu, że ja mam tak mały level. Tak bardzo chciałem pociść fabularnie, że...
Wreszcie.
Oh, badass. I think you killed it. Never hurts to make sure, though. Hit the button on the moonshot console.
Uuu. Co tu się dzieje? Patrzcie, level up. O, jakiś pistolet. Oj, to dobry właściwie. A no tak, bo ja mam... <gasps> Fiolecik spadł.
Rid of that key.
Dużo itemów spadło. Właściwie bym powiedział, że miód malina. Czy znowu jakieś fiolety? Czy to już jest właściwie ostatni odcinek? Zaraz się dowiemy. To jest dla komando, to i tak nie dla mnie, to... Nie wiem, piknijmy. Mam full i nie mogę wziąć głowy już. To jest tak, czyżbym ja sobie mógł... Co bym sobie mógł z tym zrobić? Ej, myszko. O chuj ci chodzi? Tu coś mogę użyć jeszcze?
I challenge you.
No ja nie idę na żadne duele, bo... Tu też jest jakaś tarcza. Nie wiem, pozbierałem jakiś shit.
Czekajcie, co my tu mamy ciekawego, co mogę sobie zmienić? Ten pistolet mogę sobie zmienić na przykład. Tak. Snajpa. Czyli właściwie rzecz biorąc, ja mam sam syf na sobie. <laughs> To jest normalka, ale żeby aż tak? Wyrzutnia rakiet, która jest mi niepotrzebna. Tu jest jakiś karabin, który jest słaby. Yeah. Increase weapon stability i burst. Zrobimy tak, tak. No i nie wiem właściwie, co jeszcze tutaj mogę ciekawego wymienić. Tu mam jakąś snajpę. Wymieńmy ją tak. To jest pompka właściwie. A czekajcie, a tą? Okej, zrobimy tak, tak i teraz tak. Dropnij. Dropnij. To jest niby dobra, ale dropnij. Wyrzutnia rakiet na kij mi to nie używam. I dropnij. No ja sobie coś poszukam, może jeszcze coś ciekawszego znajdę. Nie, nie chcę z nim brać tego duela. Szukam jakiejś dobrej broni po prostu i już. Ten się wydaje spoko. Jak to można zakończyć? To jest to, co powyrzucałem. Tam to było dla komando. Tu też nic ciekawego. Czekajcie, tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Pakujemy punkt. Jezu, który tam chce ten masz? O jejku, czekajcie, piesek szczeka.
If I never see this key again, it'll be too soon. It's been fun, alien pieces.
What? Vaults? <laughs> You know what that means.
Yeah. <laughs> No rest for the wicked.
Czyli jednak zakończyliśmy grę. Congratulations, you are the Tribal Hunter mode. The real game begins, you fight the new enemies and better lot and gain ever more levels. You can change your platform mode from the main menu. Okej. Nie wiem, no zapowiada się dobrze. Pozbierajmy może jeszcze jakiś taki dosyć drogi shit. Popatrzę po cenach. 1000, 1000, po 700, po 500. Z tego powodu, że to po prostu sprzedam.
I challenge you.
Który tam chce ten challenge? No masz.
I vanish. That was a fine fight. I say that due to your skill, not because I won.
No chyba wychodzimy. Iridium Bolide. Więc gierka jest zakończona, że tak powiem, w końcu. Dosyć sporo odcinków z niej już jest. I teraz zostały po prostu misje poboczne. Dobra, no ja sobie tutaj z wami zakończę. Mam nadzieję, że ogólnie cała seria wam się podobała, pomimo że tego, że wiem, że jak to się mówi, że strasznie tam harczył mi ten dźwięk, szumy, nie szumy. Pewnie we wszystkich odcinkach teraz tak jest. No ale mam nadzieję, że przeżyliście jakoś tą serię ze mną. Już niedługo będzie jakaś nowa seria na kanale, już mam taką przynajmniej nadzieję. Nie wiem, może jakieś Fallouty, New Vegasy czy coś w tym stylu, może Bioshocki, zobaczymy. Dobra, dzięki wam ślicznie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i cześć.